Ponad 2000 rolników, ponad 30 godzin wiedzy. To tylko krótkie podsumowanie dotychczasowych ogólnopolskich szkoleń Hektar Wiedzy. Na tych ławkach rok temu siedziało ponad 600 rolników i było to największe w Polsce w historii niezależne szkolenie dla rolników. Już niebawem, bo w pierwszą sobotę października kolejne szkolenie, tym razem piąte ogólnopolskie szkolenie Hektar Wiedzy. Jeżeli jesteś rolnikiem, który tu jeszcze nigdy nie był i nie masz czasu, bo nie masz czasu na szukanie pseudo-niezależnej wiedzy w internecie, to to szkolenie i to miejsce jest dla Ciebie. Ludzie, którzy tu przyjeżdżają, przyjeżdżają z całej Polski. Nie dla mnie. Przyjeżdżają po to, żeby zdobyć wiedzę, którą potem zastosują na swoich polach i dzięki niej więcej zarobią i więcej zaoszczędzą, bo o to chodzi w niezależnej agronomii. Temat przewodni tego szkolenia to popiół i woda. Popiół, ponieważ to mieliśmy na naszych polach w czasie, kiedy na wiosnę brakowało nam wody. Woda to jest to, co spadło do nas dosłownie przed żniwami i w żniwa, co miało wpływ i nadal ma na naszą glebę i na nasze rośliny, a także na jakość plonów. Odbędzie się ono tam, gdzie zawsze, czyli w pgr Koszelew, powiat płocki, województwo mazowieckie. Lista osób na to szkolenie już jest praktycznie wypełniona. Zostało ostatnie kilkadziesiąt miejsc. Dlaczego w ten sposób? Bo rolnicy już się nauczyli, ci, którzy tu przychodzą, że niezależność to siła, niezależność to oszczędność czasu i oszczędność pieniędzy. Wyobraź sobie szkolenie, na którym nie musisz nikogo sprawdzać. Wyobraź sobie szkolenie, gdzie nie musisz się zastanawiać, czy ktoś coś ci wciska, czy to jest ściema, czy to jest marketing. No właśnie tu będąc, nie musisz tego robić. Nie musisz się zastanawiać, po prostu bierzesz konkret, wracasz do siebie, działasz. Wykład pierwszy to będzie właśnie popiół i woda, a dokładniej będzie o glebie. O tym, jak ją przygotować na to, żeby dłużej wytrzymywała startowe niedobory wody, żeby była w stanie przyjąć jak największej ilości wody w jak najkrótszym czasie, w czasie sezonu wegetacyjnego, po to, żeby nasze rośliny wytrzymały więcej, a finalnie nasz portfel nie dostał w kość w kolejnym sezonie. Wykład drugi to analiza przebiegu pogody ostatniego sezonu, od początku do końca. Co nam uciekło, w których miejscach popełniliśmy błędy i dlaczego można było pewnym kwestiom zapobiec. To wszystko po to, abyśmy wyciągnęli wnioski z poprzedniego sezonu i przygotowali się na powtórkę, gdyby ta nastąpiła. Cel jest jeden. Lepiej dopasować moje zalecenia dla Was i je przekazać, abyście lepiej reagowali, abyście wiedzieli, co w danej sytuacji zrobić, abyście nie kupowali dziadostwa, ale robili to, co naprawdę dla Was jest opłacalne. Wykład trzeci będzie o czystej ekonomii. Pokażę Wam, gdzie jeszcze mamy ukryte rezerwy, jeżeli chodzi o wydatki i o koszta. Nie jesteśmy w stanie w nieskończoność podnosić wydajności naszych roślin. Żyjemy nie z plonu, ale z zysku. Czasy mamy jakie mamy, przed nami trudny okres i Mercosuru, i tematu ze wschodu. Dlatego pokażę Wam, gdzie jeszcze mamy rezerwy, które musimy wykorzystać, aby wytrzymać ten trudny czas dla naszych gospodarstw, aby nie stanąć z inwestycjami, aby było nas stać na rozwój naszych gospodarstw. Na tym szkoleniu nie ma sponsorów. Nie zobaczysz tutaj reklam nawozów, nasion, oprysków, cudownych produktów biologicznych i innych badziwi. Na tym szkoleniu jestem ja, jesteście Wy, rolnicy, i jest wiedza, którą Wam przekazuję. I tak od kilku już lat i to się sprawdza. W przerwie Pomiędzy wykładami stąd ciepły posiłek, jak zawsze. Z tego bufetu ciacho, kawa i herbata, aby nie zabrakło siły na zdobywanie wiedzy. Po części wykładowej część dyskusyjna i tutaj liczę jak zawsze na Was. To część dla Was, gdzie mikrofon idzie na salę i macie możliwość przez kilka godzin zadawać mi pytania. Przede wszystkim te techniczne, te rolnicze, te związane z agronomią i z opłacalnością naszej pracy. Po części wykładowej i po części dyskusyjnej, jak zawsze, potańcówka. Wspólna dla nas. Z tej przyczepy, z tych głośników za mną, DJ i fajna, normalna muzyka, po to, żeby móc pogadać, móc się pośmiać, móc trochę potańczyć, bo przecież po ciężkim sezonie mamy do tego prawo. Aby zamówić bilet na to szkolenie, proszę wejść na stronę hektarwiedzy.pl, zakładka sklep i tam on będzie. Lub napisz do mnie SMS-a na ten numer telefonu, a wszystko Ci wyjaśnię, podpowiem co i jak. Tak jak powiedziałem, zostało ostatnie kilkadziesiąt miejsc, ponieważ rolnicy już wiedzą, co będzie się działo tutaj w pierwszą sobotę października, jaki będzie poziom, jaki będzie przekaz i z czym wrócą do domu. Ja jestem Hektar Wiedzy, organizuję i będę prowadził całe to szkolenie i całe to spotkanie, jak zawsze, już od kilku lat. Podpowiadam i przypominam, każdy z uczestników może sobie dodatkowo zarezerwować miejsce w hotelu. Jeżeli jesteś z daleka, możesz zostać do końca, przespać się, a rano po śniadaniu wrócić do domu. Dla weteranów szkolenia dobra informacja. Właściciel obiektu otworzył niedawno nowy budynek, gdzie jest dodatkowe, jakby nie było, ponad 100 pokoi. Z mojej strony to tyle. Widzimy się w pierwszą sobotę października tego roku na piątym ogólnopolskim niezależnym szkoleniu dla rolników, szkoleniu Hektar Wiedzy. Kłaniam się nisko i do zobaczenia.